Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, w kolejnym meczu i mam małe pytanie do was, bo co jakiś czas zostawiliście komentarze a propos serii Historia Map. I myślę, jak to rozegrać, no bo mapy w CS2 się trochę zmieniły w stosunku do CSGO, ale zmieniły się tylko graficznie i nie wiem, czy w jakikolwiek sposób jest sens odświeżać te odcinki, odświeżać te mapy.
Pepper is alone.
A, A,
Co jest? Nie wchodzi w ogóle ten... Oni siebie nawzajem zabili. Co tam się wydarzyło?
five people A. Yeah.
Po headshocie jest. Too low.
I'm running behind, wait. Just stay alive, I'm coming behind them, T-spawn.
Okay. I think two are low.
Yeah, one is in cave, one is on site and behind.
They don't know I'm coming, wait.
Nareszcie! Ja chyba jest tu gdzieś w smoku, co? He's maybe here.
I think he'll go down.
Yeah, I think he's donut.
Yeah, I think it's donut. Unless he went back T-spawn.
Ale chyba też go tam trafiłem. Się wycofał.
You guys got bomb.
Tak jest! On był już obity przeze mnie.
Nice.
Mervo 3 fragi!
Well played.
Ojej, pomarańczowy Midas P90 spuszował.
B flash.
Okej. Jest, no, jest wjazd.
Rushing.
I to na jakimś takim ekoforsie na tekach nam wjechali. Save?
Yeah.
Myślę, że nie ma sensu już tego odbijać. Jest tu? No tu jest ktoś, tu się palił. I zginął chyba od bomby. Dobra, przynajmniej nam się ich udało. Jeszcze ostatniego. Aj, pozabijać.
You have to just molly and smoke. Nade.
Flash B.
They push. Yellow, yellow, help! Yellow! Okej. Pomógł w ostatnim momencie. Ja widziałem, gdzie tu puszują.
Oh, he's so low. Fuck. Nice.
Zabili. We don't have bomb?
Last day or?
A smoke. Fejkowali. One city, one city, one city. Nice. City still, city.
Just wait for us.
Pushing.
Pushing, pushing. Ach.
He's super low. You have no kit.
Go fast.
There's kit on me, I think.
There's my yeah, there's kit. Nice. Mamy to, ugraliśmy kolejną rundę, ale widzicie, tak grają teamki, kiedy oni są wszyscy razem.
Well played, boys.
Spuszowali B, zrobili hałas, my wszyscy zrotowaliśmy, a oni sobie tu weszli i zaplantowali, ale na szczęście daliśmy radę. To może być ciekawy mecz. Zablokowałem się. Chciałem tu wskoczyć.
I'm low HP, I'm backing up.
Smoke B.
Ale się zablokowałem dziwnie.
I will smoke the bomb.
Czemu oni tak jakoś... Ojejku. No to było do wygrania. Mieli ładnego retake'a tutaj do zrobienia to było.
Two mid, three mid. Three guys mid, they're pushing fast, donut. And someone red room.
Should I stay B?
Red room.
Dead.
One was in donut.
Yes.
Mają mida. Trochę ich zatrzymałem.
Two pushing A. One side. 3A.
I'm saving. I'm not. <laughs> Chciałem zasejwować, ale tu już spuszowali z każdej strony. Dobra. Nice. Jest bomba.
One B.
Okej. Dobity.
One low.
Mamy to!
Nice.
Ten z P90. No proszę. Ale oni flashują.
One mid coming.
Flash mid.
I have bomb, I have bomb. Boję się wyjąć granat.
Coming, coming, coming.
Jakiś. Czy już wzięli bombę, czy nie? Nie wzięli. Mervo jak się obronił przed rushem premade'ów. Elegancko sobie poradziłem. Ta runda była fajna. A tu mi spraszował z tym P90, tak jak mi się wydawało. Ach, no i tam już jest bomba jednak. Jednak już tam jest.
Nothing.
Okej, jest szansa. No, jestem sam. Gdzie oni się chowają, no? Trzymam do końca.
Nice.
Woo! Ale ninja defuse! Dwóch we mnie strzelało. <laughs> No słuchajcie, już więcej to nic nie mogłem zrobić w tej rundzie. Ale piękny ninja defuse. No oni się chowali do końca, ja tutaj... To była jedyna opcja jeszcze tę rundę jakoś wygrać, nie? Jak oni tam całkiem ładnie się chowali, trzymali do końca. Smoke, ten fleszyk z prawej ręki na pewno ich oślepił i później już dociągnąłem.
What's the plan?
No pleców.
Uuu, jak wybił ich. Ace!
Nice.
Bro, jak pomarańczowy. He is cheating, kick him. Kick.
Yeah, kick me please.
Kick orange. Tu jeszcze jeden był? Ale nas próbowali zagrać.
But in beta I got 11 tower.
Ciekawie.
Bro.
Ilu ich tu było?
And past three of you.
Mid steps. Tak jest, słyszałem go, tu nam idzie do końca. No to comeback robimy, wygraliśmy 5 rund z rzędu teraz. I go flash me, flash me. Nie, nikt mi nie rzucił flasha. Mid a lot! Uuu, ale fajny push zrobili.
Sorry.
Nobody flashed? I asked for <laughs> mid flash. Oni byliby pięknie oślepieni.
Yeah, I was just behind us.
O, ciekawa runda. O, okej, let's push.
Also,
Spuszował, a no to lecimy. Behind! Już myślałem, że swojego zabiłem. Ale okej, nie. Go plant, go plant, try. Jest tam pod CT gdzieś.
One donut.
CT.
That donut.
Try plant.
city.
A, ostatni jest C, okej. Dobra, myślałem, że jeszcze więcej ich tam jest. Nie wychylam.
No,
Jestem zbyt obity. Pięknie! Pomarańczowy się odpalił i tutaj kierujemy sobie we dwójeczkę meczyk. You wanna boost?
Orange gave me deaths there, it's fine. Sure. Ping, ping.
Sorry.
Dobrze, z pomarańczowym zaczęliśmy grać.
You got 2B?
Let's go B, yeah? Be careful from mid. Kurczę, Mervo. O!
Oh fuck.
Zrzuciłem w mojego mołotowa w plecy. Znaczy, jak rzucałem, tego tam nie było, ale idealnie mi podskoczył.
Oh, flash.
Thank you.
What the fuck?
What the fuck, man?
<laughs>
<laughs>
My nade bounced there.
Zostałem zniszczony przez mojego teammate'a. How did it happen, bro?
I was gonna bounce it into the smoke.
Ah, yeah. There's... Okay.
What the name? Okay.
Czyli tam jest jakieś takie dziwne miejsce, że ten granat się nie odbija jak od płaskiej powierzchni, tylko wszystkie te wystające murki też mają swoje hitboxy, nie? No to ciekawie, trzeba o tym pamiętać.
Fuck you.
I have red room, yeah. Go, go away, go away!
Oh, wow.
Sorry. Zabiłem teraz ja swojego. Sorry man, I wanted to kill him.
Yeah.
Yeah, normal.
Mid rush. Mid a lot, a lot mid.
No, we are playing against Denbags.
Mam nadzieję, że to już jest ostatnia runda. Go plant B. Orange, orange.
Oh!
No i mamy to. Ej, wygraliśmy wszystkie rundy. Czy Ancient jest taki terro? Co? Na to może wychodzi trochę. Nice.
GG, well played. Thank you guys for the game.
Mamy to 13-6, ładny meczyk. Ej. Jestem w szoku, wygraliśmy 3-4, 7, 10 rund z rzędu później. Przegrywaliśmy 6-3. Dziwne, że tak się zaczęło to układać. Ja tylko 8 razy zginąłem w tym meczu, 20 do 8. Bardzo mocny wynik. Tu nieznane ratingi, nasz ma niecałe 10 tysięcy, więc może około 10. Dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, łapka w górę za mój Ninja Defuse. Podobał mi się. <laughs>